Wow, gdzie ja znowu jestem? No kurde. Hmm. Znowu sen? No, no, no. A, aha, dobra. No dobra, no kurde, no. Ej, jak to jest sen, to ja idę grać, bo mogę. Jej, znowu tablice. Co my tu mamy? O kurde, wszędzie zero. Hmm. O, sześć, sześć, sześć. Dobra, dobra. O! Gra się rozpocznie. Siema. O kurde, znowu, a o co tu chodzi? Bo ja to wsz- Co to jest? Wow. Aha! Ja mam to niszczyć. O, ja bym sobie to wydobył, a nie mogę. Dobra. Eee, aha, dobra. Ja to szukam. Aha. O nie, nie. Czemu ja się palę w tej lawie? Czemu ja zginąłem? A, Zapom... Moi bracia, atakować go tego! Atakować go! Atakować go! Dobrze robią, moi bracia. Co to? Hmm, czemu ja ginę w lawie? Chyba dlatego, że to jest sen. Ja ginę w czym popadnie. No, ale nie wiem. Mogę ginąć, nie ginąć, no kurde no. Ej! Bracia, no zostawcie mnie w spokoju! No kurde no! No co mnie gonicie? No zostawcie mnie! Jak ja powiem dla króla, to wam nogi z dupy powyrywa. No kurde no! Nogi z dupy mi powyrywa król, jak się dowie, że mi tu leje. Nie, zapomniałem w końcu, to jest kurde, znowu sen. Nie, dobra. Uciekamy, uciekamy. Uciek... Jakie bydle! Dobra. Aha. Idziemy sobie dalej. O! <laughs> Jaka ciota! <laughs> Tam prawie zginąłem. Ale ja nic tu nie mogę znaleźć. No jakąś zbro... Co jest? O nie. Słyszę? Coś z piekła. Ej no. Nie, nie idę. Będę mam to gdzieś, jakie ukarany, ja tu itemy pozbierać, no kurde no. Nic tu nie mam takiego. O! Nie, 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 dobra, nie ma złota, trudno się mówi. Co my tu mamy? O, łopata, dobra, to się weźmie do bitwy. No to jeszcze mamy. Ale coś słyszę jakby gasta, no kurde no. Hmm, dobra. Ła! Dobra, dobra, wracam, wracam, wracam już. O nie! Nie, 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 dobra, dobra. Ukarany zostałem, trudno się mówi.
Hehe. A to co, mam teraz bić innych? Chodź tu, ja cię pobiję teraz. Haha, jestem silny. Silny jestem. Silny. Hehehe. Chodźmy, tego zabijemy, tego też. Haha, jaki ze mnie siłacz. Ale ja jestem super. No kurde, no. Spodnie, spodnie, co my tu jeszcze? Wygrałem! Jest! Wygrałem! Wygrałem! Jest! Złota łopata! Wygrałem! Koniec podniecenia. Idziemy dalej. Mi się podoba to bardzo. Ten sen jest bardzo przyjazny. Co my tu mamy? No, kurde no. Nie ma, dobra, no to na tam czwórkę lećmy. Hmm. To jest na Hantika, to na Hantika. Jestem, jestem Mates. Świnia coś. Hehe, ciekawe, czy cokolwiek znajdziemy. No, za minutkę, zaraz zaczynamy. Dobra, wow, jakie to wielkie. Dobra. Lecimy! Gdy... Au, o! O! Dziwne. Nie, to jest jakiś dziwny, pokręcony sen. No kurde, no. Miałem... O! Łoho! Ale to jest dużo. O, ja dziękuję. Ja kurde, no. Jeszcze... Ała, no! A żeby cię jasno, cholera. No kurde, no. Nie, dobra. Co my tu mamy? No nic. Tu nic dalej nie ma. Jakaś zbroja, co złoto. <gasps> Potki, potki. Zaraz. Kiedyś się zajmowałem alchemią, ale taki byłem głupi, że raz dostałem w głowę. Ech, no i zapomniałem. Kiedyś jak się uczyłem. No i tak, o właśnie. W ogóle ten śnieg gadał sam do siebie, no to kurde, no co ja mam tu robić? Mhm, mhm, mhm. Diament? No ja chcę jakieś kino chociaż. Nie no kurde, no ja chcę jakąś zbroję. No kurde, no i znowu dedam, no ja... Głupia lewa. Zaczynam lawy nienawidzić. Może... Ale jabłko powinno mnie jeszcze trzymać, no kurde no. O nie! Nawet wy nie próbujcie we mnie strzelać. Bo jak wy we mnie strzelicie, to... A! A!
A! Kurde no. No strzelają we mnie, no co to ma być? Zdrajcy, kurde. <gasps> Mam zbroję. Au, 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 au. Au, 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 au. Dobra. <gasps> Dobra, zaraz wrócę, zaraz wrócę na te pole, tylko jeszcze chcę coś zebrać. Chociaż... <gasps> Dobra. Kamienny, no trudno się mówi, ale no kurde, no no co na to poradzić, jeszcze jak mnie tu leją te cholery jedne. Dobra. Wracam na pole już. O nie. Dobra, już wracam na pole, już wracam na pole. <gasps> Ciasto, ciasto, dobra. Hmm. Wróciłem na pole. Zadowoleni? Nie? Nie, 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 nie. Dobra, wracamy, jemy to, jemy to, jemy to, jemy to. Okej. Wow, no kurde, no to mi pasuje teraz. Ojajaj, a to jeszcze cholery we mnie jedne strzelają, gdzie jest ono? O nie, to jest wielkie bydle. Au! Znowu! Kurde! No! Czemu? Ja ginę od tej lawy. O! Ta woda mnie ratuje. O wow. No kurde, no tego się nie spodziewałem. E, no bo w końcu dostałem, no to wszystko może mnie ratować. Zabijać! Dobra, ja znam jeden trik na was. Jak wy tak strzelacie. A tam jeszcze to z netheru! O kurde. A. I co teraz? No? No strzelaj, kozaku. A, poleciało! Ła! Nie, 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 nie. Nie. Kurde, no. Ja tu się opierdzielam, jak król. Nic nie bije się, tylko kurde, zbieram te rzeczy. <gasps> Złoto! Złote! No kurde, no nie będę z tą siekierą bił. Już ona jest słaba od tego miecza pewnie. <gasps> Dobra, lejemy go. O zombie! Lejemy go! Lejemy! Jest! Wygrałem znowu! Jest! Wygrałem znowu! Wygrałem znowu! Wygrałem, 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 wygrałem. Koniec! No, dziękuję bardzo.